Dzień dobry wieczór wszystkim, z tej strony Szalona Fretka i dzisiaj sobie ogramy tego y, Diablo i... Co to jest? A, dobra. No i sobie gramy w Diablo dwa Resurrected i... czy tam Resurrection, jeden kij dla mnie to jest i tak, i właśnie iść, trzeba iść do pana, który się jak wabi... Y, <clears throat> Żal, czy jakoś tak.
Dobrze znowu cię widzieć. Pokonanie Mefista to wielkie zwycięstwo światła. Wiedziałem, że w końcu uda ci się tutaj trafić. Twierdza Pandemonium jest ostatnim bastionem mocy niebios przed wrotami płonących piekieł. To miejsce zostało uświęcone krwią tysięcy mistrzów światła, spośród których wielu było śmiertelnikami tak jak ty. Teraz nadchodzi czas ostatecznej bitwy przeciw pierwotnym złym. I musisz do niej stanąć samotnie. Nie mogę ci pomóc, poza kilkoma okruchami mądrości, bo to jest godzina triumfu śmiertelnego człowieka. Twojego triumfu. Niech chroni cię światło, a moce niebios rozświetlają twój szlak.
Okej. Bardzo... Czy coś...
W tej zapomnianej krainie dawno temu uwięziono mroczną, okaleczoną duszę. W ustach śmiertelników jego imię brzmi Izual, a przed wiekami był moim zaufanym porucznikiem. Jednak wbrew mojej woli poprowadził szturm na samą piekielną kuźnię. Pomimo odwagi i męstwa, Izual został pojmany przez mroczną trójcę i wypaczony przez ich przewrotną moc. Zmusili go, by zdradził swój ród i wydał najpilniej strzeżone sekrety niebios. Stał się marnym cieniem swej poprzedniej postaci, upadłym aniołem, któremu nie ufa ani niebo, ani piekło. Dusza Izuala została zamknięta za popełnione zbrodnie w ciele strasznej istoty wezwanej z otchłani. Jego oszalały duch już od wielu wieków mieszka w tej okaleczonej skorupie. Wydaje mi się, że dość już wycierpiał. Błagam cię, znajdź Izuala i uwolnij go z tych strasznych okowów. Zakończ jego cierpienia.
Okej. <clears throat> Okay. Zadania. Odszukaj Izuala na równinie rozpaczy. A jeszcze tym pim.
Nadszedł czas, by zniszczyć kamień duszy Mefista. Zabierz go do piekielnej kuźni. Tam umieścisz go na kowadle i uderzysz w niego z całej siły młotem. To powinno na zawsze zapobiec odradzaniu się Mefista.
I kolejne zadanie mamy. Zabierz kamień duszy Mefista do piekielnej kuźni. <clears throat> Dobra, wpierw sobie zrobimy upadłego anioła. Tu sobie chyba zrobimy szybkie cięcie. Tego to główne trzeba wpierw się pozbyć. Dobrze, trujesz go! Trujesz typa! Bierz go! Dobra. Git. Aby coś ciekawego z niego dropło, nie? Okej. No i praktycznie nic nie robi, nie? Coś tam niby robi, nie? Bij go, ziomek! O.
Tyrael był Głupcem, że mi zaufał. Widzisz, to właśnie ja powiedziałem Diablo i jego braciom o kamieniach dusz. I o tym, jak je splugawić. To ja pomogłem Mrocznej Trójcy powrócić do waszego świata. Planu, który tak dawno rozpoczęliśmy, nie może powstrzymać żaden śmiertelnik. Piekło jest tuż, tuż i niedługo rozleje się po waszym świecie niczym wielka fala krwi i koszmaru. Ciebie i cały twój gatunek czeka zguba.
Bro. Udaj się do triala po nagrodę.
Nie uniosę już nic więcej.
Tak szczerze mówiąc, ski łatwy był, tak ładnie już mówiąc. Dobra, jesteśmy po szybkim cięciu i jesteśmy ten, yy, na miejscu praktycznie. Bo mi się zaktualizowało zadanie. O.
A dusza zasili piekielną kuźnię.
O, kowal powiedział jakiś. O.
Jestem przeciążony.
No wiem, że muszę ten młotek, ale kuźwa, no, pimpek, ten.
Nie uniosę już nic więcej.
Tu jest tu coś. Chodź, chodź. Dobrze, spokojnie. Będą mnie słyszeć. No, marudzi mi, że kuźwa nie ma miejsca, nie? Czekaj, bo ja tutaj muszę te gówna oczyścić. Czy gówien. Yy, dobra.
Nie mogę.
Co nie możesz, jak wszystko możesz, debilu. Okej.
Miecze. To, że to jest słabsze.
No muszę jakoś to zniszczyć przecież, nie? Yy, yy. Poczekaj ta no! Dobra, dzięki. Łajza!
Wiem, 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 wiem. Ale tego gówna jest! Matki, ojca, syna, córki, babki, prababki jeszcze, co? Dobra. I teraz co trzeba tutaj zrobić? Użyj młota do piekielnej kuźni na kowadle. Dobra, bierzemy to. Jep. Jep. O, dobra. O. Zadanie wykonane. Okej. Coś tu jest. O, runa. Kozak. Monety. Smaragd. Dobra. Chodź, typie. I idziemy do Diablo. Co nie? Jak tak? No! Tylko trzy zadania są. O. Po, proszę mnie po... No doskonałe czaszki. No. Dobra, tutaj wam zrobię cięcie. I zaraz do was wracam. O, jakieś kupy. I potionek. Serio kropnął mi gościu. Fajnie. Dobra, jestem y, zdalna tylko na siebie. Nie. Czemu? Ja zginę bardziej. Ciebie irytuje przecież Diabololo. Więc proszę. No i ten. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Bojo.